Pamiętajcie, wszystkie gatunki gadów i płazów występujących w Polsce są pod ochroną, co oznacza, że chwytanie ich jest zabronione, a wszelkiego rodzaju znęcanie, zabijanie lub przetrzymywanie bez zezwolenia jest surowo karalne.
Cześć, jestem Benix, a to... Cześć, jestem Benix, a to jedna z waszych propozycji, pomysłów, em, czyli jak złapać jaszczurkę. Postanowiłem podzielić się jakby tę propozycję na trzy oddzielne filmy, ponieważ mamy w Polsce trzy jaszczurki, takie, tak, mamy trzy gatunki jaszczurek, em, czyli jaszczurkę zwinkę, jaszczurkę żyworodną i padalca zwyczajnego, i podzielimy sobie to na trzy filmiki, ponieważ y, powiedzmy, że każdą z tych jaszczurek można szukać trochę inaczej i w trochę innych miejscach, okolicznościach. Przy okazji połączymy to również z krótką charakterystyką gatunku i dlatego zrobimy to w trzech filmikach. Więc dzisiaj zajmiemy się pierwszą, najbardziej pospolitą w Polsce jaszczurką zwinką. Zanim zaczniemy zastanawiać się, jak szukać jaszczurki, najpierw przydałoby się wiedzieć, jak ona wygląda, więc jaszczurka zwinka, pewnie wiele z was, wielu z was wie, ale jaszczurka zwinka to jaszczurka osiągająca około dwudziestu centymetrów długości. Jest to szaro-brązowa jaszczurka i najbardziej charakterystyczne, szaro-brązowa i jaśniejsza od jaszczurki żyworodnej. Samce w okresie godowym mają bardzo intensywny zielone boki i spód ciała, natomiast poza okresem godowym jest on znacznie mniej intensywny, jednak występuje również. Ja udało mi się sfotografować jaszczurkę nawet te, z kolorekiem takim trochę różowym, zresztą sami zobaczcie. Dobrze, kiedy już wiemy, jak wygląda jaszczurka, której szukamy, zastanówmy się, gdzie jej będziemy szukać. Jaszczurka zwinka najchętniej wybiera właśnie nasłonecznione, suche miejsca, takie jak polany leśne, też obrzeża, obrzeża dróg, wrzosowiska, ale również na przykład nasypy kolejowe. Dobrze w takich miejscach znaleźć, znaczy szukać w takich miejscach, gdzie są obszary, w których może się wygrzewać oraz schować. Dlatego tutaj obsia- usiadłem w miejscu, gdzie są sterty gałęzi, ponieważ jaszczurka przestraszona może bez problemu się pomiędzy nimi schować. Należy pamiętać, że jaszczurka zwinka to typowo naziemna jaszczurka yy, i przestraszona, też skąd bierze się jej nazwa zwinka, bardzo szybko, zwinnie ucieka w takie miejsca jak właśnie sterty gałęzi, jakieś składowiska drewna, ale w naturalnych warunkach yy, nory, pod korzenie, między korzenie, również potrafi się wspinać na jakieś krzewy, yy, gdzie jest gęściej powiedzmy yy, ulistnione. Jednak no, raczej szukamy jej na ziemi. Oczywiście poza tym, gdzie będziemy szukać, ważne jest, kiedy będziemy szukać. No i Powiedziałem, że nasłonecznione miejsca, ale wiąże się to oczywiście z tym, że muszą być, yy, musimy szukać za dnia, ponieważ nasłonecznione będzie za dnia, najlepiej ciepłego, ponieważ one wtedy wygrzewają się, yy, wypatrując ofiary. Ofiarami często są jakieś owady, pajęczaki, również dżdżownice, ale również na przykład małe żaby. Jeśli są w stanie zjeść, to poczęstują się również małą żabą. No więc tak, skoro jest to typowo naziemna jaszczurka, kiedy szukamy jej, chodzimy wpatrując się w ziemię. Też jaszczurkę tą najczęściej najpierw usłyszymy, dopiero później zauważymy, dlatego odpadają jakieś słuchaweczki w uszach. Najlepiej jest właśnie chodzić, wypatrywać na ziemi, e, słuchać, bo to one uciekając bardzo często, no dosyć głośno to robią i nie, nie ma problemu z tym, żeby ją usłyszeć. Też dzięki właśnie swojemu dobremu kamuflażowi e, często są najpierw jesteśmy w stanie usłyszeć, więc trzeba nasłuchiwać i patrzeć pod nogi, bo najłatwiej zauważyć jaszczurkę dopiero wtedy, kiedy ucieka, a uciekają najczęściej dopiero w ostateczności, czyli kiedy faktycznie znajdziemy się na tyle blisko, że stwierdzi, że pora uciekać, a nie udawać, że jej nie ma, więc najczęściej zauważymy, kiedy jest pod nogami, ale możemy też, jak mamy jakieś, wiemy, w którym miejscu już wypatrzyliśmy, gdzie się wygrzewa, to można odejść trochę dalej i wtedy, wiecie, czekać w tym miejscu kilka metrów, będąc oddalonym, czy ona się tam za chwilę nie pojawi. No i to właściwie tyle, co chciałem wam powiedzieć o jaszczurce zwince. Widzimy się w następnym filmie, a wam życzę owocnych poszukiwań. Odnajdujcie, obserwujcie, dobrze się bawcie. Piszcie w komentarzach, czy wam się udało. Do zobaczenia.